Znamy zwycięzców konkursów plastycznych Świat moich doznań i Malujemy Pastelami, zorganizowanych przez Tarnobrzeski Dom Kultury. W konkursie Malujemy Pastelami motywem przewodnim była architektura sakralna, kościoły i kapliczki. Był on adresowany do szerokiego grona odbiorców, wzięły w nim udział zarówno dzieci, jak i młodzież. W tym konkursie przyznano 3 nagrody główne i 7 wyróżnień.
Nadesłano prace tak bardzo zróżnicowane i w technice pasteli olejnych i pasteli suchych i dopuszczalne są również eksperymenty plastyczne, czy łączenie tych dwóch technik, czy opracowanie tła specjalnego, żeby ten wyraz plastyczny był jak najciekawszy. Nagrody otrzymał Przemek Falarz z Tarnobrzega, Paulinka Węgrzy z Biłgoraja i Tomasz Bernat z Mielca.
Uczestnicy konkursu Malujemy Pastelami musieli wykazać się zarówno dużymi umiejętnościami plastycznymi, jak i pewnym doświadczeniem w sztuce malarskiej.
Ta technika wymaga pewnego takiego doświadczenia w operowaniu plamą, kreską. Natomiast dzieci, które jeszcze nie są tak, że tak powiem, skrępowane wiedzą na temat tej techniki, malują tak jak każdym innym narzędziem i rozmazują, i stosują wyraźną kreskę. Także jest to bardzo piękna technika i daje bardzo szerokie możliwości.
Komisja konkursowa w dużej mierze zwracała uwagę na umiejętności warsztatowe uczestników, ale także wyraz artystyczny.
No, zwykle oceniamy takie czysto artystyczne, bo ten konkurs jest bardzo taki warsztatowy. Nacisk kładziemy właśnie na to, żeby na tym dosyć dużym formacie, bo nie jest to format szkolny, tylko jest to format, na którym pracuje młodzież przeważnie z instruktorem, czy w Domu Kultury, czy w jakichś świetlicach szkolnych, czy pozaszkolnych. I główne kryteria oceny to są te właśnie wartości artystyczne, czyli no to jeśli chodzi o architekturę, to zachowanie właściwych proporcji, pokazanie przestrzeni, światła, koloru.
Natomiast kolejna już edycja konkursu Świat moich doznań była związana z pracami graficznymi.
W tym roku przyznano 3 nagrody. Wyróżnień nie przyznano, przyznano 3 nagrody. Otrzymują je Mikołaj Majka z Tarnobrzega, Inka Rusinek z Sandomierza i Aleksandra Wasyliszyn ze Stalowej Woli. Ten konkurs z kolei jest graficznym konkursem. Dopuszczalne są różne techniki graficzne. Nadchodzą prace wykonane linorytem, monotypią, frotażem, różnego rodzaju też kolaże, no i kolaże wokół też monotypii, także No, dużo w tym konkursie jest prac takich, które polegają też troszkę na przypadkowości, bo nie zawsze ta zamierzona wcześniej odbitka powstaje tak, jakbyśmy chcieli i wykorzystanie tej przypadkowej plamy też jest bardzo ciekawe.
Prace konkursowe można oglądać w holu przy sali kameralnej w Tarnobrzeskim Domu Kultury.